W dzisiejszym programie spotkanie z mundurowymi kolędnikami. Kadeci ze szkoły podoficerskiej w Poznaniu niosą radość i muzykę pacjentom Centrum Onkologii w Warszawie. Zobaczmy, jak szkoli się w wojsku najlepszych fachowców w wielu specjalnościach. Mechanicy, strażacy, kierowcy, kucharze i inni żołnierze przechodzą kursy w Centrum Szkolenia Logistyki w Grudziądzu. W cyklu Wojskowe A B C O jak Orlik. Samolot szkoleniowy zaprojektowany i wyprodukowany w Polsce.